Piękne widoczki, tutaj też są ładne widoczki. No i nasz most ulubiony.
No a jak?
Myśmy już tu rozłożyliśmy. Walimy tu nockę, nie?
A jak?
No normalnie teraz. Jesteśmy tu rozłożyli, masz szczoteczkę do zębów.
No tu dzisiaj będziemy nocować.
Mam szczoteczkę do zębów.
No a ja mam piżamkę.
No mam w sumie prawie wszystko, oprócz jeszcze na, jeszcze namiot potrzebujemy. Ale to jest łatwe, wystarczy, że sobie po prostu pójdziemy do mnie po namiot. Ja mam namiot oczywiście. Ja mam plan, żeby tu się rozłożyć.
Mogę, mogę napić.
To o, no się napij. Picie mamy. Tam są nasze mototruki. O tutaj dokładnie. I mam pomysł, żeby ściąć te trochę drzewo. Dokładnie tutaj Parkour Master jest robiony.
A jak?
Tutaj będziemy mieli gdzie szczać, no nie.
No a gdzie będziemy nocować, panie Parku?
No ja bym zrobił sobie tam o miejsce.
No jest.
A tutaj byśmy z tego ścinali drzewo.
Aha.
Na opał oczywiście.
Tutaj była, to, tutaj byłaby toaleta.
Dobra, ścinanko.
No. Dobra.
A i to będziemy sobie tak potem ścinali, dobra. To po ścięciu trochę tego to ja się widzę.
Ja idę tam na chwilę.
Dobra, on gdzieś tam będzie szedł, a ja się zaraz za nim będę widział. Okej, to... On już wraca, nie? Był gdzieś tam na, nie wiem, obeznaniu terenu. Co ty na to, żebyśmy poszli tam gdzieś dalej w ten las potem?
No dobra, niech ci będzie.
No to zaraz pójdziemy. Tutaj byśmy mogli, może, może coś jeszcze zrobimy tutaj fajnego.
Słuchajcie, jeszcze chciałem powiedzieć.
O, trzeba jakość. O, dobra jakość.
No.
No.
Siema, to ja pan Paweł, nie? Jak wiecie.
Oczywiście.
Będziemy z takiej oto górki, edziok, pokaż.
Pan tutaj.
Z tej górki, słuchajcie. Będziemy wjeżdżać na tamto, gdy będzie śnieg.
Na saneczkach jak będzie.
Więc zostawcie lajka w górę i subskrypcja będzie daily.
No. Żeby to się wydarzyło. I będziecie, no, już, już to mówiłeś, ale dobra. Zobaczymy, może jakiś niedługo subik wleci znowu. Ostatnio dwa wleciały w jednym dniu, także git.
Mhm.
Tam bym chciał zaraz pójść.
To zaraz pójdziemy.
No. Ja tylko wezmę te potrzebne rzeczy. Czy w sumie wszystko. A i napiszcie też w komentarzach pod tym filmikiem, czy jest lepsza jakość filmików.
No.
Bo to mi się bardzo przyda, bo wymieniłem na nowszy telefon. Dużo nowszy.
No ja też nowszy.
On też ma nowszy, ale nie pokazuję, bo to będzie coś tam się będzie potem działo.
Dużo.
Ja zrobię szybkie cięcie, żeby się spakować, bo trzeba ten burdel cały wsadzić do tego plecaka.
Dobra, to...
I... Dobra, spakowane.
No. Pakowane, idziemy w głąb lasu. Przetrwanie Minecraft.
Tak, zobaczymy, co to będzie. To się bardzo nam przyda, taka okazja.
Odwalę się. No. Nie, źle zrobiłem.
Oby nam nikt nie zarąbał. Potem jej i tak przypiemy tutaj.
No.
E, musi, teraz muszę uzgodnić jedną sprawę z moim kolegą, tak żebyście wy nic nie słyszeli. Jak szybko cięcie muszę zrobić.
Cięcie.
Okej, to my już wróciliśmy, jeszcze trochę poszliśmy dalej.
Jesteśmy. No.
To wygląda, jakby tu jakieś auto jechało. Więc mi się nie wydaje. A fajne pole, pato!
Ty, a tam może wilków nie ma, kurde?
Nie no, nie ma.
No.
Tak. W następnym filmiku, bo ja nie będę w, now- w nocy nagrywał, bo nie mamy żadnej do podładowania.
Baterii.
No właśnie, nie będziemy mieli.
Power, powerbanki nie mamy, bo nie wzięliśmy.
Ale jak przyjedziemy, to może weźmiemy, ale na pewno będziemy coś innego robili.
No. No my tu będziemy dzisiaj spać.
Dokładnie. Tam będziemy spać.
No. Za chwilę idziemy trochę dalej, żeby...
Tam gdzie mamy. Zobacz, co się tutaj będzie działo. Może potem jakieś pułapki jeszcze ustawimy. Może coś się złapie.
A. Hmm. W ogóle musimy jakieś te jedzenie, nie?
A jedzenie to potem jeszcze pójdziemy. A po drugie mamy pięćdziesiąt złotych, żeby przeżyć tutaj całą noc.
A jak?
Tam się coś dziwnego dzieje.
No.
Jesteśmy ogólnie jakieś od ludzi jakieś. O kurde, a tu, tutaj jeszcze nigdy nie byłem, szczerze.
Też nie.
A i z góry też od razu przepraszam, jakby były jakieś szumy, to to wiatr po prostu jest mocny.
No a jak? No bo teraz jesień, słuchajcie, to wiaterek.
Czekam na zimę.
O, no.
Nie mogę się... Mhm. Chyba coś tam jest. Nie, nie bardzo.
No. A jak?
Ale coś jest lekka mgiełka.
No.
A to lekka.
No.
Coraz gęściej jest.
No, gęstość.
No, coś jest.
No. A my akurat mam mało procent, nie? Elo, edziok, ile ty masz?
Ja mam aktualnie osiemdziesiąt dwa.
No, ja mam akurat piętnaście. Albo chyba, czekaj, zobaczę zaraz. Chyba nie piętnaście, trochę więcej.
Ile?
Ogólnie mam trzydzieści, chyba trzydzieści, trzydzieści trzy.
No git.
Bo wtedy to zrobiłem sobie profilowe. I miałem trzydzieści trzy procent o dwudziestej pierwszej, o dwudziestej pierwszej trzydzieści siedem.
Kurde.
Tak słuchajcie, oła.
Ajajaj. Dobra, szybkie cięcie tutaj tatarskie. Okej. Ale my mieliśmy taką jedną sprawę do załatwienia, bo do mojego kolegi też tutaj dzwonił.
No.
To jest jakieś wola w ogóle pole tutaj. Tutaj chyba sobie potem jakąś kamerę ustawimy.
O.
Mi się wydaje.
O. Dobra, wracamy chyba, nie? Bo my już trochę oddaliliśmy się.
Potem w drugą stronę pójdziemy.
Dobra. Posłuchajcie. Rano, bo może jeszcze trochę później wrzucimy. No tu spaliśmy, nie?
Kolejny odcineczek. No rano, rano powiem wam, co się będzie tutaj działo, ale to jeszcze będzie tutaj kolejny.
Ale to trochę długa historia.
Dlatego będziemy opowiadali, co się będzie działo tam u nas.
No. No.
I my sobie tu będziemy powoli wracali.
No.
Może jakąś jabłkę znajdziemy.
Eee, wątpię.
A teraz już nie ma jabłek, także się nie opłaca szukać nic.
No.
Zostawcie subika i łapkę w górę. E, tak. E, możemy iść tutaj.
Rekolekcje nie zajmą piątki.
Ale nie no, ładny tutaj jest ten ogólnie.
No nie.
Mi się podoba.
Ziemniaczki.
Aj, karamba.
No, kanalia.
Nie wiem, czy może skądś kojarzycie tą kurtkę.
No.
Jak kojarzycie, napiszcie na, w komentarzu hashtag kurtka. Ta, to się mi przyda.
<laughs> Ona jest pitbulla.
Tutaj taka żółte, po, czy pomara...
Kurde.
Czy, ku, nic nie widać.
Mm, mm, mm.
Zostaw mnie. O, taka pomarańczowa jest. Dokładnie.
No, to biegniemy. Ja cię posłucham, ja biegnę.
Ja nie biegnę, gościu. Nie opłaca się.
Mm.
Dobra. Zaraz będę dla was to sekunda. Zajmie trochę więcej. Słuchajcie, ludziska, mamy pomysł, jak zrobić szybką, fajną kolacyjkę. Ty dla nas. Pojedziemy do Maka.
Ma!
Dobra.
A ile to kilometr? No.
Nie, więcej.
Dobra, to my chyba kończymy, nie?
Nie, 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 jeszcze trzeba dojść tam. Się potem jeszcze rozłożymy tutaj.
No.
Ale na razie się będziemy z wami żegnali.
No.
Jakby co, to będzie kolejna jeszcze część tam naszego mostu tutaj.
No. No. No to elo.
No i my tu się zaraz... Zostaw tego patyka. Dobra, my tu przyjdziemy. Dobra, to my kończymy. Nara.